Sekretny trik w medytacji. Doświadczasz medytacji niepokoju, a może zasypiasz i twój umysł jest apatyczny, a może doświadczasz lęku, bądź smutku, bądź innych trudnych emocji. Chciałbyś, żeby twoja medytacja była przyjemna za każdym razem, żeby się umysł uspokoił, ale ci to nie wychodzi. To wszystko dlatego, że skupiasz się na rezultatach. Prawdziwa medytacja nie polega na tym, żeby pozbyć się jakichś negatywnych wzorców, żeby pozbyć się smutku, apatii, lęku, braku motywacji czy jakichś przywiązań, tylko to polega na tym, żeby zrozumieć, co powoduje te przywiązania, czyli jakie są przyczyny i warunki, które prowadzą do tego, że Twój umysł jest apatyczny, jakie przyczyny i warunki prowadzą do tego, że Twój umysł jest nadmiernie pobudzony, jakie przyczyny i warunki prowadzą do tego, że w Twoim umyśle jest lęk i nie potrafi on zaniknąć. Sekretny trik polega na tym, żeby przestać skupiać się nad tym, gdzie chcemy się dostać, a zrozumieć, co powoduje te stany, w których się znajdujemy. Oczywiście wypróbuj to na sobie, tylko tutaj bardzo